Dzisiaj zrobię sprawdzian Waszych wiadomości. Jeszcze za wcześnie nie jesteśmy gotowi. Cisza. Chcę tylko sprawdzić, czy dobrze wszystko zrozumieliście. Nie cierpię klasówek. Nie będę stawiał stopni, więc spokojnie pracujcie. Trudne, prawda, Sali? Patrzcie, Okada już skończył, a przecież nie jest zbyt dobrym uczniem. Skąd wiesz? Yoshiko, nie rozmawiaj. Tam jest Sali. A, Sally! Wybacz, że kazałam na siebie czekać. Widziałaś, jaki dobry jest Okada? Pierwszy oddał swoją pracę. To dziwne. Odkąd przyszedł do naszej szkoły, słabo się uczył. Masz rację, nie najlepiej. Nie lubię go. Ja też nie. Dlaczego? Początkowo milczał, a teraz czepia się kolej. Wczoraj bardzo się na niego zdenerwowała. Ślicznie wyglądasz. Mówisz prawdę? Oczywiście. Wygadujesz głupstwa, Yoshiko. Co to ma znaczyć? Dobrze słyszałaś, co powiedziałem. Wciąż wyprowadzasz mnie z równowagi, antypatyczny chłopak. Kiedy się wściekasz, wyglądasz jak pajac. Nie. Z dnia na dzień staje się coraz gorszy. Naprawdę? Nie zauważyłam. Musimy iść. Chodźmy. Na dziś wystarczy. Okada, tak proszę pana, chodź do pokoju nauczycielskiego, muszę z tobą porozmawiać. Myślałem, że wszystko umiesz. Co się stało? Dlaczego niczego nie napisałeś? Powiedziałem, że nie postawię stopni, ale nie zwolniłem nikogo z pisania. Dlaczego nie słuchasz poleceń? Więcej tego nie rób. Możesz odejść. Okada, podaj piłkę. To okada, jak zwykle złośliwy. Jesteś niegrzeczny. Dlaczego wykopałeś piłkę? Bo co? Nie mogłeś nam podać, przecież grzecznie prosiliśmy. Zapomniałeś się pokłonić. Coś powiedział? Masz coś przeciw? Przestańcie. To nic nie da. Zobaczymy się jeszcze. Okada, dlaczego ich ciągle denerwujesz? Nie potrafisz być uprzejmy? Cicho bądź. Chcesz się bić dobrze? Nie wściekaj się, pajacu. Mogę być pajacem, ale ty nigdy nie będziesz miał przyjaciół. Nie potrzebuję. Wiesz, przez ciebie zbrzydła mi szkoła, ponieważ ciągle mnie złościsz. Jeśli ci się nie podobam, to nie przychodź do szkoły. To ty raczej nie przychodź. Dobrze, nie przyjdę. Doskonale. Chodź, Osiko, nie denerwuj się. Zobaczysz, co ci zrobię. Jest taki zły. Ma trudny charakter. Może jest zły i antypatyczny z natury. Tak myślisz? A może można by zmienić mu charakter? Nie wierzę. A może jednak spróbujmy mu pomóc? Rzeczywiście nie jest uprzejmy. Doszedłem do kulminacyjnego punktu tej historii. Pożyczę ci, gdy skończę. Obiecuję. Ada. Tak? Chcesz zostać naszym trenerem bejsbolu? Z wielką przyjemnością, chłopaki Czy moi bracia są u ciebie? Nie, chciałam właśnie iść do ciebie po Kabu i Polon Ich też nie ma w domu Prawdopodobnie są na boisku Zwariowali ostatnio na punkcie bejsbola Widziałeś jak rzuca piłkę? Teraz moja kolej, daj pałkę Nie, teraz ja Przestańcie się kłócić. Co się stało? Jest sali. To dla ciebie. Dziękuję, Polon. Jaka śliczna pałka. Idziemy. Zwróćcie te kije właścicielowi. Są nasze. Rękawice też, prawda, że ładne? Tato wam podarował? On jest ciągle zdenerwowany. Nie było go kiedy poprosić. Nie mówcie tak o tacie. To skąd to macie? Od Okady, naszego trenera. Naprawdę? Oczywiście, nawet nie prosiliśmy. On chodzi z wami do tej samej klasy? Tak. Nie mogę uwierzyć. Ten zły chłopak nie jest zły. Jest bardzo uprzejmy. Chciałbym mieć takiego brata jak on. Jak widać, ma dobre serce. Podziękujcie mu. Nie wiem. Musicie, tego wymaga dobre wychowanie. Nie wiem, co robić. Nie powinni nam tak się z nim kłócić. Co ci jest, Joshiko? Wy byście wiedziały. Jesteś jakaś dziwna. Czuję się winny. Muszę go przeprosić. Yoshiko. Wyjdę mu naprzeciw. Odwagi, Yoshiko. Ale co się stało? Zobaczysz, zaraz nadejdzie. Nie przyszedł. Oj, oj. Ciekawe dlaczego Okada nie przyszedł do szkoły. Czuję się winna, może to przeze mnie. Dlaczego? Nie widzę powodu. Trochę się tylko pokłóciliście. Powiedziałam mu, żeby nie przychodził do szkoły, bo jest antypatyczny i zły. Chodźmy do niego, zobaczymy co się stało. Dzień dobry Pani, dzień dobry. Czego chcecie? Jesteśmy koleżankami Okady. Naprawdę? Miło mi. Wejdźcie proszę. Dziękujemy Pani. Przenosicie się? Tak, mój mąż został znów przeniesiony. Wyjeżdżamy daleko stąd, do Kogoshimie. Okada znów będzie musiał zmieniać szkołę Biedny chłopiec Już zaczynał się tu przyzwyczajać Ciągle zmienia szkoły Chyba już dziesięć razy Nie, dwanaście Jednak. Jest przez to nieszczęśliwy Nigdzie nie może mieć przyjaciół Bo ciągle zmieniamy miejsce pobytu To ma ogromny wpływ na jego charakter To ja Zobacz, kto do ciebie przyszedł. Jak się masz? Czego chcecie? Przyszłam przeprosić cię za to, co powiedziałam w szkole. I chciałam Ci też podziękować za sprzęt sportowy, który dałeś braciom. Są uszczęśliwieni i dziękują Ci. Skończcie się podlizywać. Nie bądź niegrzeczny. Mamo, nie wtrącaj się. A wy sobie idźcie, jeśli już skończyłyście. Okada. Zaraz przeproś. Nie są moimi przyjaciółkami. Okada! Okada. Wybaczcie mu dziewczęta. Od jakiegoś czasu bardzo się zmienił. Musi być bardzo samotny. Powinniśmy być od początku milsi dla Niego, a nie dopiero teraz. To prawda. Chcecie się zaprzyjaźnić? Co się stało? Zwariowałyście? Zdecydowałyśmy o tym wczoraj. Za późno. Dlaczego? Bo pod koniec tygodnia opuszczam tę wstrętną szkołę. Mimo to ofiarujemy Ci naszą przyjaźń. Nieprawda, to niemożliwe. Uwierz na, wiem swoje. Za każdym razem, kiedy zmieniam szkołę, łudzę się, że zdobędę przyjaciół. Tak było wiele razy. Kiedy przybyłem tutaj, byłem przekonany, że mi się uda. Wyrzuć porządnie. Mogę zagrać z wami? Oczywiście, ale będziesz zbierał piłki. Dobrze. Zaczynamy. Uderz dobrze, to wygramy. Ruszaj. Łap piłkę. Szybciej, szukaj piłki. Nie możemy tracić czasu. Pośpiesz się. Nie mogę znaleźć. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Mam. Znalazłem. Szybciej, ofiaro. Czyść porządnie. Pośpiesz się. Przestań, oszalałeś. Bądź cicho, jesteś tu nowym. Ty też bierz się do sprzątania. Tylko dobrze i szybko. W tej szkole jeden chłopak źle mnie traktował tylko dlatego, że byłem nowy. Ale byłem cierpliwy. Chciałem zdobyć przyjaciół. Przepraszam cię, ale nie wiedziałam. Nieważne. Do widzenia. Co zrobimy? Nie zrozumiał nas. Możemy zostać przyjaciółmi, mimo że za tydzień wyjeżdża do innego miasta. To jest możliwe. Będziemy do siebie pisywać. Wszyscy z klasy powinni się z nim zaprzyjaźnić. Jeśli wyjedzie rozgoryczony, zawsze będzie nas źle wspominał. To prawda. Pomyślmy, co możemy zrobić. Zaczekaj, Kabu. Pomocy! Wejdź. Co Wam się stało? Wpadliśmy do kałuży. Idźcie się zaraz umyć świntuchy. Zdejmijcie ubrania. Już. My mamy poważne sprawy. Nie wchodź tu, Polon. Musisz być za drzwiami. Dlaczego? Mamy swoje powody. Nie zadawaj pytań i nie wchodź. Zostaw Zaczekaj! Mam pomysł. Co powiecie, gdybyśmy zrobiły tak? Mów szybko! Co zrobiliście z tymi koszulkami? Skurczyły się w praniu. Na pewno coś zbroiliście. Nieprawda. To nie nasza wina. Że czytanie nie są dobre. Kabuki, jesteś bezczelny. Teraz rozmawiamy o ważnych sprawach. Nie przeszkadzajcie nam. Zgoda. Jaki masz pomysł serii? Drzewko przyjaźni. Drzewko? Nie mamy dość czasu, żeby się zaprzyjaźnić z okadą. Zasadzimy drzewko na pamiątkę znajomości, tak? Tak, proszę pana. I dokądkolwiek pojedzie, będzie je pamiętał. I my także go nie zapomnimy. Będziemy patrzeć jak drzewo rośnie i być może pewnego dnia okada wróci. Możemy posadzić to drzewko? Porozmawiam z dyrektorem i ustalimy miejsce, gdzie będzie je można zasadzić. Zadowolone? Dziękujemy panu. Zostaniecie po lekcjach. Przedyskutujemy tę sprawę. Chcemy zasadzić to drzewko jako wspomnienie naszej przyjaźni z Okadą. Nie robimy tego wyłącznie dla niego, ale także dla nas samych, aby zmniejszyć krzywdę, jaką mu wyrządziliśmy. Chwileczkę. Nikt jeszcze nie powiedział, że się zgadza. Jesteś przeciwny? Oczywiście, że jestem. Nie chcę żadnej przyjaźni z takim typem. A wy? Ja też nie. Okada jest antypatyczny. Zazwyczaj drzewka sadzi się, żeby pamiętać o szkole. Dlaczego mamy to robić dla niego? Czym on się zasłużył? Kto się zgadza, niech podniesie rękę. Większość się zgadza, więc po lekcjach spotkamy się na boisku. Do licha. Dlaczego nie przychodzą? Zaraz przyjdą. Może zmienili zdanie? Trudno uwierzyć. Nadchodzą dziewczęta. Zatrzymajcie się, dokąd to, mówcie. Na boisko zasadzić drzewko. Idźcie, ale potem oberwiecie ode mnie. Odczepcie się łobuzy. Powiedzcie wszystkim. Nikt nie przyjdzie, jak ich dobrze postraszymy. Nieźle się ubawimy. Dlaczego nie przychodzą, skoro przyjęli naszą propozycję? Nie możemy dłużej czekać. Bierzmy się do pracy. Dobrze. Zrobione. Wynoście się stąd. Przyszliśmy Wam pomóc. Dziękujemy. Przysypcie korzenie. Co robicie? Zwariowaliście? Przysypujemy ziemią, prosiłyście o to. My wam pokażemy zgniotę to wstrętne drzewo. Stój. Wsać to drzewko z powrotem. Co? Biegnę po pana Yamabę. Nie przejdziesz, oberwiesz, jeśli go zawołasz. Poddajesz się? Nigdy! Przestańcie! Co to ma znaczyć? Nic takiego. Dobrze, zaczniemy od początku Okada. Okada. Okada? Po co tu przyszłeś? A ty, dlaczego uciekłeś? Chcemy zasadzić następne drzewko dla ciebie. Nie chcę wymuszonej przyjaźni. Okada. Dobrze, w takim razie sami je zasadzimy. Jacy okrutni. To musieli być oni. Tu jest liścik. To od okady. Do moich kolegów z klasy. Dziękuję wam bardzo za miły podarunek. Wróciłem tu, żeby popatrzeć na drzewko przed wyjazdem. Zauważyłem, że są jeszcze tacy, którzy mnie nie lubią. Nic na to nie poradzę. Może to była moja wina. Nigdy nie zapomnę uprzejmości Sally i jej przyjaciół. Proszę, żebyście przeczytały ten list Goro i jego kolegom. Sprzeczałem się z nimi, ale zawsze chciałem się z nimi zaprzyjaźnić. Przyjemnie wam teraz? Dlaczego nic nie mówicie zamurowało was? Jest śliczne. Zasadzili je Goro z przyjaciółmi. Naprawdę oni? Wybacz nam, będziemy się opiekować tym drzewkiem, przyrzekam. Dziękuję Ci, Goro. Ma wreszcie prawdziwych przyjaciół. Musi być bardzo szczęśliwy. O tak, w każdym klimacie i w każdym kraju cedr rośnie wysoko ku niebu. Rośnie i ty tak jak on. Tak, proszę pana. Przysięgam, zaopiekuję się tym drzewem tak, żeby wyrosło bardzo wysoko i żebyś mógł je zobaczyć z Kiusiu. Oby tak było. Wersja Polska, Studio Pawliżnik.